Podcast Spółdzielczy to miejsce, gdzie zamieszczamy najciekawsze artykuły publikowane na łamach magazynu Bank Spółdzielczy. Zapraszamy do słuchania i czytania. Banki spółdzielcze S G B pierwszy kwartał bieżącego roku mogą zaliczyć do bardzo udanych. Rekordowo wysokie zyski, dobre wskaźniki. Jednak kolejne miesiące mogą już nie być tak pomyślne, nie tylko dla banków spółdzielczych, ale całego sektora finansowego. Rosną bieżące koszty ponoszone przez banki, nasila się presja płacowa, wzmaga się niepewność dotycząca sytuacji makroekonomicznej i dalszych losów wojny w Ukrainie. Czy sektor ma powody do zmartwień? Odpowiedź znajdziecie słuchając podcastu Niespokojne czasy już nadeszły autorstwa Michała Jurka, dyrektora Departamentu Monitorowania Ryzyka i Restrukturyzacji I P S S G B. Tekst został opublikowany w drugim numerze magazynu Bank Spółdzielczy z czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i udostępniony na stronie w w w kropka s g b kropka p l. Czyta Michał Kocurek. Niespokojne czasy już nadeszły. Zapoczątkowany jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku cykl podwyżek podstawowych stóp procentowych N B P korzystnie wpłynął na wyniki finansowe sektora bankowego. Banki spółdzielcze zrzeszone w grupie S G B odnotowały po pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rekordowo wysoki wynik finansowy netto, wynoszący dwieście czterdzieści cztery miliony złotych. Było to rezultatem ponad trzy i półkrotnie wyższym niż rok temu. Wynik odsetkowy banków spółdzielczych w systemie wyniósł pięćset sześćdziesiąt cztery i pół miliona złotych, zwiększając się w porównaniu z pierwszym kwartałem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o sto dziewiętnaście przecinek sześć procent rok do roku, a wynik z działalności bankowej sześćset siedemdziesiąt dziewięć i pół miliona złotych, notując wzrost o osiemdziesiąt osiem przecinek siedem procent rok do roku. Dzięki tak spektakularnym wynikom odnotowano znaczące polepszenie zagregowanego wskaźnika C do I w systemie ochrony S G B, który na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku osiągnął czterdzieści osiem przecinek jeden procent. Oznaczało to spadek aż o dwadzieścia osiem punktów procentowych w skali roku. Warto przy tym dodać, że zagregowany wskaźnik C do I banków spółdzielczych w systemie był niższy o trzy przecinek dziewięć punkta procentowego niż w sektorze banków komercyjnych. Równie radykalnie poprawiła się rentowność aktywów banków spółdzielczych w systemie mierzona wskaźnikiem R O A. Wyniosła ona na koniec pierwszego kwartału bieżącego roku aż jeden i pięćdziesiąt cztery setne procenta, rosnąc w skali roku o jeden i dziewięć setnych punktu procentowego. Przytoczone dane świadczą jednoznacznie, że sytuacja finansowa banków spółdzielczych w systemie ochrony S G B poprawiła się. Nasuwa się więc pytanie. Skoro jest tak dobrze, to czy jest jakiś powód do zmartwień?
Niestety odpowiedź na tak zadane pytanie jest twierdząca. Powodem, choć może jeszcze nie do zmartwień, ale na pewno do zastanowienia, jest wysoce niepewne otoczenie makroekonomiczne. Już wpływa ono na pogorszenie koniunktury gospodarczej, a proces ten przyspieszy jeszcze w drugiej połowie bieżącego roku. Wraz z wyższymi rynkowymi stopami procentowymi nastąpi nieuchronnie spadek popytu na kredyt, a także nasili się ryzyko kredytowe w portfelach banków. A Rada Polityki Pieniężnej nie powiedziała wszak jeszcze ostatniego słowa. Rynek już w drugiej dekadzie maja wyceniał docelowy poziom stopy referencyjnej N B P na około siedem procent. Wraz z wyższymi rynkowymi stopami procentowymi nastąpi nieuchronnie spadek popytu na kredyt, a także nasili się ryzyko kredytowe w portfelach banków. A Rada Polityki Pieniężnej nie powiedziała wszak jeszcze ostatniego słowa. Rynek już w drugiej dekadzie maja wyceniał docelowy poziom stopy referencyjnej N B P na około siedem procent. Redukcję popytu na kredyt już widać w segmencie kredytów mieszkaniowych, co sygnalizują dane Biura Informacji Kredytowej. Zgodnie z nimi w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o kredyt mieszkaniowy zawnioskowało łącznie dwadzieścia osiem przecinek cztery tysiąca potencjalnych kredytobiorców. Mniej o czterdzieści cztery przecinek dziewięć procent rok do roku i o czterdzieści sześć przecinek osiem procent miesiąc do miesiąca. Niższy popyt był efektem zarówno trwającego cyklu podwyżek stóp procentowych, niepewności związanej z wojną w Ukrainie, jak i zaostrzenia wymogów Komisji Nadzoru Finansowego dotyczących zwiększenia w kalkulacji zdolności kredytowej klientów minimalnej zmiany poziomu stopy procentowej. W drugim kwartale bieżącego roku sytuacja w tym segmencie rynku jeszcze się pogorszy, jako że według badań ankietowych Narodowego Banku Polskiego banki zapowiadają dalsze zaostrzenie kryteriów udzielania kredytów mieszkaniowych. Słabnie też zapotrzebowanie na kredyty gotówkowe. W pierwszym kwartale bieżącego roku kredyty gotówkowe tylko w skrajnych przedziałach kwotowych, najniższych i najwyższych, odnotowały dodatnie dynamiki w porównaniu z analogicznym okresem zeszłego roku. Sprzedawały się głównie kredyty do dziesięciu tysięcy złotych, co może wskazywać na problemy ze zdolnością kredytową klientów lub ich niechęcią do zadłużania się na wyższe kwoty, bo to pociąga za sobą wyższe koszty obsługi kredytu. Warto przy tym zauważyć, że średnia wartość kredytu gotówkowego udzielonego w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wyniosła dwadzieścia dwa tysiące sześćset czterdzieści siedem złotych i była niższa o jeden przecinek trzy procent rok do roku.
Wzmożonego popytu na kredyt nie widać także wśród przedsiębiorstw. Z analizy N B P wynika, że w pierwszym kwartale bieżącego roku odsetek przedsiębiorstw ubiegających się o kredyt nadal spadał, mimo że w skali roku zwiększył się odsetek podmiotów, które poinformowały o uzyskaniu pozytywnej decyzji kredytowej. Wskazuje to jasno na problemy po stronie popytowej. Szczególnie silny spadek odsetka podmiotów zgłaszających zapotrzebowanie na finansowanie bankowe i to do historycznie niskiego poziomu odnotowano w sektorze M S P, a zwłaszcza u mikroprzedsiębiorców, czyli tam, gdzie aktywność banków spółdzielczych jest zwyczajowo największa. Można się spodziewać, że wzrost kosztów finansowania przełoży się na wyższe niż dotąd ryzyko kredytowe. Wprawdzie obecnie w bankach spółdzielczych w systemie ochrony S G B sytuacja w tym zakresie jest bardzo dobra. Ich zagregowany udział należności zagrożonych w portfelu kredytowym sektora niefinansowego oraz instytucji rządowych i samorządowych według wartości brutto na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego roku wyniósł zaledwie cztery i trzydzieści dwie setne procent, to nie należy tracić tego obszaru ryzyka z pola widzenia. Z uwagą trzeba będzie śledzić w kolejnych kwartałach między innymi dalsze kształtowanie się wolumenu należności klasyfikowanych jako pod obserwacją, który w pierwszym kwartale bieżącego roku wzrósł o niespełna cztery procent w ujęciu kwartalnym, a także wartości kredytów sklasyfikowanych jako niezagrożone, a jednocześnie przeterminowanych powyżej trzydziestu dni, które w tym samym ujęciu zwiększyły się o ponad trzydzieści procent. By nie dać się zaskoczyć, część banków spółdzielczych w systemie ochrony S G B zaczęła już zapobiegliwie tworzyć rezerwy, mimo braku pogorszenia sytuacji w portfelu kredytowym. Z tego też powodu wynik z tytułu rezerw celowych i pozostałych odpisów w pierwszym kwartale bieżącego roku obniżył wynik banków spółdzielczych w systemie o czterdzieści trzy przecinek osiem miliona złotych. A przecież w analogicznym okresie ubiegłego roku poniesione z tego tytułu koszty były znacznie niższe, osiągając trzy i pół miliona złotych. Na zdolność kredytową wykazywaną przy zaciąganiu nowych kredytów, jak i zdolność do obsługi już zaciągniętych zobowiązań będą dodatkowo negatywnie wpływać rosnące inflacyjnie koszty utrzymania gospodarstw domowych i koszty działania przedsiębiorstw. Ale koszty będą rosnąć również w samych bankach spółdzielczych. Proces ten można już dostrzec. W pierwszym kwartale bieżącego roku koszty działania banków spółdzielczych w systemie ochrony S G B w ujęciu rocznym odnotowały wzrost o osiemnaście i pół procenta do poziomu trzystu szesnastu milionów złotych. W tym koszty pracownicze wyniosły dwieście jedenaście milionów złotych, rosnąc o piętnaście przecinek jeden procenta w skali roku, a koszty ogólnego zarządu sto pięć milionów złotych, zwiększając się o dwadzieścia sześć przecinek jeden procenta.
Najwyraźniej zamrożone w trudnym pandemicznym czasie rekordowo niskich stóp procentowych w bankach spółdzielczych wynagrodzenia pracowników odtajały. Nie dało się tego uniknąć, jako że obserwowany wzrost przeciętnego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw potęgował zagrożenie, że pracownicy zaczną szukać zatrudnienia gdzie indziej. Banki odczuły też rosnące koszty energii, mediów, a także usług obcych, ponieważ w warunkach podwyższonej inflacji drożeje niemal wszystko. Trawestując znane, a ostatnio niestety coraz częściej przytaczane powiedzenie si vis pacem parabellum, można by napisać: chcesz mieć dobre wyniki, gotuj się na kryzys. Wydaje się, że mimo osiągniętych przez banki spółdzielcze w systemie wyników, które jak starałem się wykazać są obecnie bardzo dobre, nie można spocząć na laurach. Zamiast tego czas wysokich wyników finansowych i umiarkowanego ryzyka kredytowego lepiej spożytkować na zapewnienie obsady pracowników na kluczowych stanowiskach, podniesienie i utrzymanie wysokiej efektywności działania, czy też przegląd wierzytelności oraz przezorne wyrezerwowanie portfela. Ułatwi to przygotowanie się na ulewny deszcz, który wkrótce spadnie na bankową i nie tylko ziemię.